Siemaneczko, dziś zakodujemy sobie kierunkowskazy w HUD-zie. Z tego powodu, że jechałem ostatnio samochodem i miałem włączoną dość głośną muzykę i po prostu nie słyszałem tego pełkania kierunku. A jak macie head up on display, to z reguły się patrzy tam na szybę, na tą prędkość. Tu gdzie nam to wyświetla, a na deskę się nie patrzy i tak jechałem jakiś kawałek, no i widziałem, jest opcja, żeby sobie dokodować kierunki właśnie na tym head-upie i zobaczymy, jak to wygląda, czy w ogóle będzie działać. No i potrzebujemy co, laptopik i NCS-a zaraz sobie odpalimy, podłączymy i spróbujemy to zakodować. Dobra, sprzęcicho odpalone. Tutaj mamy ściągę, jaki szukamy moduł, czyli moduł HUD i później linijkę tą blinker, coś tam po niemiecku. No i to musimy na active zmienić. Także standardowo wszystko wykonujemy. To wam tego nie będę tłumaczyć, bo to albo każdy wie, albo jest masa filmików z tego. Po prostu to wam tylko nagram. Tu macie po prostu to samo klikać. To jest nasz ten moduł HUD. OK, OK. Teraz zmienimy sobie tam na sczytywanie danych, czyli Coding Data Lesson. OK, wykonaj pracę. Czekamy na coding ended, jest. Folder work. Teraz sobie tego FSW skopiujemy. Wkleimy. Otworzymy. Znajdziemy naszą linijkę, czyli blinker. O, mamy tutaj blinker Ausstattung. Ausstattung. Jest na nicht active. Zmieniamy to na active. I zapisujemy to oczywiście jako plik man.
Chyba z dużych najlepiej. Nie wiem, czy to robi ten i wszystkie typy plików. Zapisujemy. Zamykamy. Teraz ten nasz pliczek kopiujemy do work. Czy nawet wycinamy chwasta do work. Podmieniamy. Zmieniamy na zapisywanie, czyli SW Codiren. OK. Wykonaj pracę. Teraz nam koduje to. Kodowanie zakończone. Gasimy wszystko. Kabelek odpinamy, wyłączamy stacyjkę. Odpalamy zapłon, zobaczymy, czy nam teraz to działa. O, troszkę mruga, ale strzałeczki ładnie pokazuje. Także udało się zakodować. O, w prawo, w lewo, ładnie mruga. Jak się wyłączy, to przestaje, a jak włączymy awaryjne, awaryjne nam też ładnie mrugają. Także operacja bardzo szybka, a myślę, że przydatna. Może dzięki temu jakoś mandaciku unikniemy, albo nieporozumień na drodze. Także kolejne kodowanko za nami, że tutaj macie te informacje, które potrzebujemy. Moduł HUD, ta linijka Blinker Ausstattung. Zmieniamy na Active. Mamy kierunki na HUD on display wyświetlane. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, hej.